Głos Jana Pawła drugiego wciąż echem odbija się w cieniach czasu. Echo, które zdaje się wibrować z większą intensywnością, gdy dni stają się coraz ciemniejsze, a noce coraz dłuższe. Ostatnia profetyczna wiadomość, niemal stłumiony przez ciężar wieków, nie była tylko dla jego współczesnych. Była tak naprawdę dla nas wszystkich, dla mnie, dla ciebie, który teraz mnie słuchasz. Stoimy na krawędzi czegoś kolosalnego, chwili, która może wstrząsnąć fundamentami tego, co nazywamy codziennym życiem. Czy już to czujesz? Tę niepokojącą obecność, która rośnie w milczeniu w twojej piersi, jak cień, który nigdy nie znika. Jest ku temu powód. Świat nie zmienia się, on już się zmienił. Ale czy to dostrzegamy? Jan Paweł drugi wiedział, zobaczył to, co wielu z nas woli ignorować, że znaki były już wokół nas, w wyborach, które podejmujemy codziennie, w sposób, w jaki oddalamy się od siebie, jak gubimy się w durnych rozproszeniach, podczas gdy czas nieubłagany nieustannie się wyczerpuje. Ale pytanie, które się pojawia, brzmi, czy jesteśmy gotowi usłyszeć, zrozumieć, co naprawdę jest na szali? Czy czujesz tak jak ja, że coś jest nie tak? Jakby niewidzialna burza zbliżała się, ale nieuchronnie, wpływając na wszystko, co uważamy za stabilne i bezpieczne. Świat krzyczy o odpowiedzi. Profetyczna wiadomość Jana Pawła drugiego jest jednym z tych krzyków. Ostrzegał nas o kruchości naszej cywilizacji, o duchowym upadku, który rozgrywa się u naszych stóp. A jednak wielu woli milczenie. Zapomnij. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ta wiadomość nigdy nie została szeroko rozpowszechniona? Dlaczego ci na stanowiskach władzy zdają się być tak zdeterminowani, by uciszyć niewygodne prawdy? Czego się boją? A co najważniejsze, dlaczego ty teraz słuchasz tych słów? Przypadek? A może jest coś głębszego, coś, co domaga się zrozumienia, odczucia. Odpowiedzi, których szukamy, mogą nie być przyjemne, ale są konieczne. Wiadomość Jana Pawła drugiego nie była prostym ostrzeżeniem. Była solemnym wezwaniem, objawieniem o przyszłości, która już na nas czeka, która już puka do drzwi naszych żyć. Chaos, nieporządek, duchowa przepaść. Wszystko to było już przewidziane. Pytanie brzmi, czy jesteśmy gotowi zrobić to, co konieczne? Czy będziemy dalej podążać ślepo ku nieuniknionemu?
Kiedy Jan Paweł drugi mówił o wielkim ostrzeżeniu, nie odnosił się do katastrofy fizycznej, przynajmniej nie od razu. To, co przewidział, to wstrząs duchowy, trzęsienie dusz, które żyły z dala od swoje. Coś w nas wkrótce ma być ujawnione. Prawda o tym, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy. Czy już poczułeś to wstrząs? Ten moment głębokiej ciszy, kiedy przez krótką chwilę życie traci sens, a wątpliwość wkracza? Jeśli tak, jesteś bliżej niż myślisz. Jeśli nie, przygotuj się, bo prędzej czy później wszyscy to poczujemy. Jan Paweł drugi wiedział o tym, mówił o ciemności, która zakryje narody, nie jako boską karę, lecz jako naturalną konsekwencję naszej ślepoty. Żyjemy w czasach, w których wartości są erodowpi, bezmyślne dążenie do władzy, bogactwa i przyjemności. Czy nie dostrzegasz, jak wszystko to już opróżnia nasze dusze? Rozejrzyj się wokół. Świat wydaje się coraz bardziej chaotyczny z każdym dniem. Wojny, podziały, nienawiść. Ale czy to wszystko jest tylko częścią cyklu, czy coś głębszego jest w ruchu? Jan Paweł drugi wskazał na to, ale niewielu słuchało. A teraz jesteśmy tutaj, na krawędzi, gotowi być świadkami realizacji jego ostrzeżenia. Ale możesz zapytać, co teraz, co mogę zrobić? Czy wciąż jest czas, aby zmienić bieg wydarzeń? Czy jest jakaś nadzieja na ucieczkę przed tym, co wydaje się nieuniknione? Odpowiedź nie leży na zewnątrz, lecz w nas, w ciszy naszych dusz, w wyborach, które podejmujemy w każdej chwili. To nie świat na zewnątrz musi się najpierw zmienić, to my. Wielkie pytanie, które pozostaje, brzmi, jak zareagujemy na to ostrzeżenie? Czy będziemy dalej pędzić ku tej samej ciemności, którą przewidział? Czy też w końcu zatrzymamy się i posłuchamy, co nasze dusze próbują nam powiedzieć? Możliwe, że już teraz czujesz ciężar tej decyzji wiszący nad twoim życiem. Może jeszcze nie wiesz, co to oznacza, ale to uczucie jest tam, rośnie. Czy jesteś gotowy, by stawić czoła tej prawdzie? Prawdzie, którą Jan Paweł drugi tak bardzo walczył, aby ujawnić światu, a którą tak wielu z nas unikało. Czy będziesz kontynuować ignorowanie znaków, które są wszędzie? A kiedy ta prawda w końcu objawi się przed tobą, co z nią zrobisz? Czy się schowasz? Czy będziesz miał odwagę, by jej stawić czoła, podjąć decyzje, które mogą zmienić nie tylko twoje życie, ale i los ludzkości? Pozwól, że zapytam, co myślisz, że nadchodzi? Czy czujesz, że coś musi się zmienić, ale nie wiesz, od czego zacząć?
Chciałbym usłyszeć Twoją opinię, Twoje wątpliwości. Podziel się ze mną w komentarzach. Jest niepokój, prawda? Uczucie, które kryje się za każdym momentem pozornej ciszy. Może pod koniec męczącego dnia, kiedy kładziesz głowę na poduszce i przez chwilę zgiełk świata zewnętrznego milknie, odczuwasz to silniej. To jakby wszechświat na chwilę wstrzymał oddech, przygotowując się do nagłego ruchu. I wiesz o tym, czujesz, że coś większego czai się, cze. Jan Paweł drugi mówił o tej chwili z jasnością, której niewielu odważyło się usłyszeć. Wiedział, że ostrzeżenie przyjdzie jak grzmot w noc bez gwiazd. Ale czy jesteśmy gotowi, by stawić czoła temu, co nadchodzi? Czy jesteśmy tak zanurzeni w rutynie, w codziennych rozproszeniach, że nawet nie dostrzegamy burzy formującej się na horyzoncie? Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś jest nie tak, nawet gdy wszystko wydaje się normalne? Jakby świat był poza rytmem, jak źle nastrojony instrument generujący melodię, która nie ma sensu. Jeśli to poczułeś, jesteś bliżej prawdy niż myślisz. Prawdy, którą Jan Paweł drugi próbował ze wszystkich sił nam po ostrzeżenie, które mimo że zakryte, wciąż rezonuje z pilnością, której nie można zignorować. Mówił o momencie duchowego konfrontacji, próbie, której wszyscy w pewnym momencie będziemy zmuszeni stawić czoła, ale kto będzie na to gotowy? Czy żyjemy zgodnie z tym, co naprawdę ważne, czy pozwalamy, by to, co istotne, wymykało się nam przez palce, podczas gdy gonimy za cieniami? Nie ma już powrotu. A może wciąż mamy szansę, ostatnią okazję na zmianę, na odkupienie? To pytania, które brzmią w sercu wielu i być może sam zadałeś sobie te same pytania. Może już niejednokrotnie nie dawały ci one spać w nocach, gdy wszystko wydawało się niepewne. Jan Paweł drugi nie mówił tylko do potężnych, do liderów narodów. Jego przesłanie było skierowane do każdego z nas, w intymności naszych codziennych żyć. Wiedział, że prawdziwa siła zmiany nie leży w wielkich instytucjach, ale w indywidualnych wyborach. Jednak żyjemy w świecie, w którym te wybory wydają się coraz bardziej ograniczone, prawda? Gdzie wszystko jest narzucane, gdzie kontrola jest cieniem, który podąża za nami wszędzie, ale wciąż pozostaje wybór do podjęcia. A ty? Co wybierzesz? Będziesz ignorować znaki, rozpraszając się hałasem świata, czy zatrzymasz się i posłuchasz, co twoje własne serce próbuje ci powiedzieć? Bo na końcu to tam leży prawda, w głębi twojej duszy.
Jan Paweł drugi to wiedział. Wiedział, że prawdziwe ostrzeżenie nie P R. Wielu może wątpić, wielu może nadal żyć, jakby nic się nie działo, ale ty wiesz w głębi serca, że coś się dzieje. Prawda jest taka, że nie możemy już dłużej ukrywać się przed tą rzeczywistością. Czas się kończy, a ostrzeżenie Jana Pawła drugiego to ostatni apel, byśmy obudzili się, zanim będzie za późno. Więc co myślisz? Czy jest droga do przodu? Czy jesteśmy skazani na powtarzanie błędów przeszłości? Czy możemy się zmienić? Czy już utknęliśmy w sieci wyborów, których nie możemy cofnąć? Chciałbym wiedzieć, co czujesz na ten temat. Podziel się swoimi refleksjami, swoimi wątpliwościami. Nie pozwól, by ta okazja przeszła niezauważona. Wszyscy jesteśmy w tej samej łodzi, płynąc przez wzburzone wody, a proroctwo Jana Pawła drugiego jest jak odległe światło migoczące na horyzoncie. Nie jest jasne, nie jest łatwe do pełnego zrozumienia, ale jest tam, wzywając nas. Ale czy odpowiemy na to wezwanie, czy będziemy dalej nawigować po omacku, bez kierunku, aż będzie za późno? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wiele osób budzi się teraz na te pytania? Dlaczego tyle osób szuka odpowiedzi, zdesperowanych za czymś, co nada sens temu wszystkiemu? Może to dlatego, że czas wielkiego ostrzeżenia jest bliższy niż myślimy. Może, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, już żyjemy w pierwszych momentach tej objawienia. Ale ty, tutaj, słuchając tych słów, co z tym zrobisz? Będziesz kontynuować swoje życie, jakby nic się nie zmieniło, czy zatrzymasz się i zastanowisz nad tym, co naprawdę ma znaczenie? Wybór zawsze był w naszych rękach i wciąż jest. Ale jak długo jeszcze? Cisza przed burzą jest gęsta, naładowana napięciem, które można niemal poczuć. Możesz to poczuć w powietrzu, w drobnych rzeczach. Może w tym, jak ludzie wydają się bardziej niespokojni, bardziej odłączeni. Może w tym, jak świat zdaje się przyspieszać, jakby coś miało się wkrótce rozerwać. Ty też to czujesz, prawda? Jest coś w głębi naszych serc, co wie, kiedy zmiana jest blisko. To instynkt, przeczucie, które staramy się zignorować, ale które wciąż rośnie w milczeniu. Jan Paweł drugi to wiedział.
Wiedział, że ludzkie serce jest wrażliwe na duchowe transformacje, nawet gdy umysł próbuje się opierać. Co myślisz, że nadchodzi? Chciałbym usłyszeć twoje pomysły, twoje odczucia. Co widzisz, gdy patrzysz w przyszłość? Objawienie jest blisko, czujesz to. Coś w tobie już się budzi. Zrozumienie, które zawsze tam było, ale teraz zaczyna nabierać kształtu, powoli, jak szept dochodzący z głębokiego, niemal zapomnianego miejsca. Przesłanie, które niósł Jan Paweł drugi, nie było tylko ostrzeżeniem o trudnych czasach, ale kluczem do zrozumienia tego, co dzieje się wokół nas i wewnątrz nas. Wiedział, że nadejdzie moment, w którym każdy z nas stanie przed nieuniknionym wyborem. I ten moment jest u drzwi. Nie chodzi o fizyczne wydarzenie, apokaliptyczną katastrofę, której wielu oczekuje. Nie. Prawdziwa transformacja będzie wewnętrzna. Będzie to wstrząs, który dotknie rdzenia naszego istnienia, bezpośrednie zderzenie z tym wszystkim, co woleliśmy nie widzieć. Każdy strach, każda wina, każda zaniechanie, każdy zbłądzony krok. Wszystkie tajemnice, które skrywamy przed sobą. I to tutaj z Jan Paweł drugi mówił o wielkim duchowym ostrzeżeniu, momencie, w którym każda dusza na ziemi ujrzy swoją własną prawdę. Wyobraź sobie przez chwilę zobaczyć całe swoje życie przed swoimi oczami, nie przez swoje własne osądy, ale przez czystą soczewkę prawdy. Jakby to było? Czy byłbyś w stanie stawić czoła temu, co zobaczysz? Czy też skuliłbyś się, uciekając przed ciężarem, który nosisz nieświadomie? To będzie moment decydujący. Nie ma ucieczki. Nie ma jak się ukryć przed tym, kim naprawdę jesteś. To ostrzeżenie, które wielu nazywa oświetleniem świadomości, jest punktem przełomowym. Kiedy nadejdzie, każda istota ludzka, niezależnie od miejsca, w którym się znajduje, czy tego, co robi, zostanie otoczona światłem. Nie fizycznym światłem, ale czymś znacznie głębszym. Będzie to jak lustro odbijające duszę. Wtedy zobaczysz wszystkie prawdy, które zignorowałeś, wszystkie możliwości miłości, które zlekceważyłeś, cały potencjał, który pozwoliłeś umrzeć. I przez kilka minut to objawienie będzie. Ale Jan Paweł drugi mówił również o nadziei, bo ostrzeżenie nie przychodzi, by zniszczyć, ale by przekształcić. Ból nie jest końcem, jest drogą, przebudzeniem, a dla tych, którzy będą gotowi, dla tych, którzy będą w stanie spojrzeć poza początkowy ból, otworzy się drzwi.
Drzwi do nowego sposobu istnienia, życia przeżywanego z celem, jasnością, a przede wszystkim miłością. Pomyśl o tym przez chwilę. Jakby to było, gdybyś był w stanie oczyścić wszystkie cienie, które przesłaniają twoje życie. Jakby to było, gdybyś w końcu mógł wszystko zobaczyć z absolutną jasnością. To jest ukryty dar w proroctwie Jana Pawła drugiego. Ostrzeżenie jest oczyszczeniem, szansą na nowy początek, na pogodzenie się z prawdą o tym, kim jesteśmy i kim powinniśmy się stać. Jednak wielu nie będzie gotowych. Wiele osób będzie się opierać. Gdy prawda się ujawni, strach może być paraliżujący. Odmowa zobaczenia siebie takim, jakim się naprawdę jest, może być dewastująca. Niektórzy spróbują wrócić do swoich starych żyć. Sposób, w jaki żyłeś swoje życie aż do tej pory, zdefiniuje to, co zobaczysz w chwili czystego objawienia. Będzie to odbicie twoich wyborów, działań i najgłębszych uczuć. Będzie to wizja twojej duszy nagiej, bez masek. Jan Paweł drugi mówił o tym momencie z pilnością, którą zrozumiało niewielu w tamtych czasach. Wiedział, że czas się wyczerpuje, że ludzkość oddaliła się tak bardzo od swojej istoty, iż tylko coś niezwykłego mogłoby przywrócić ją na właściwą drogę. Ostrzeżenie to ta niezwykła okazja, ale będzie to również próba, ponieważ po objawieniu każdy z nas będzie musiał podjąć decyzję, pozostać na drodze ciemności, czy zaakceptować światło i się zmienić. A ty, co sądzisz, że zobaczysz, gdy ten moment nadejdzie? Gdy zasłony zostaną odsłonięte, a nic więcej nie będzie mogło być ukryte? Czy jesteś gotów na to, co znajdziesz w sobie? Czy wciąż wolisz nie myśleć o tym, odkładając nieuniknione na później? Świat już nigdy nie będzie taki sam po ostrzeżeniu. To pewne. To, co nie jest pewne, to jak każdy z nas wyjdzie z tego momentu wewnętrznego osądu. Niektórzy zostaną przemienieni, oczyszczeni przez ból i prawdę. Inni jednak mogą nie być w stanie znieść ciężaru tego, co zobaczą. Decyzja należy do ciebie. Nie ma już czasu na iluzję, nie ma już miejsca na ignorowanie nadchodzącego. Czujesz to, prawda? Coś porusza się w tobie teraz. Niepokój, niepokój, którego nie potrafisz wyjaśnić. To przedsmak tego, co nadchodzi. Już wiesz, głęboko w sobie, że czas życia na powierzchni dobiegł końca. Nadszedł czas, aby spojrzeć w głąb, aby zmierzyć się z prawdą, która zawsze tam była, czekając na ujawnienie. A teraz, co z tym zrobisz? Czy przygotujesz się, otworzysz serce i umysł na to, co nadchodzi? Czy będziesz kontynuować w tych samych ścieżkach, jakby wszystko miało pozostać takie samo? Wybór należy do ciebie, zawsze należał, ale czas.
Czas się kończy. Powiedz mi, co sądzisz, że wydarzy się, gdy wielkie ostrzeżenie w końcu nadejdzie? Jakiego rodzaju objawienia się spodziewasz? Objawienie w końcu rozwija się przed twoimi oczami. Nie ma już barier, nie ma już zasłon. Moment nadszedł. Wielkie ostrzeżenie, to wewnętrzne oświecenie, które Jan Paweł drugi tak proroctwo dzieje się teraz. To nie jest coś, co możesz zobaczyć swoimi fizycznymi oczami, ale coś, co odczuwasz z intensywnością niemal przytłaczającą. Nagle całe twoje istnienie ogarnia przytłaczająca siła. Świat wokół ciebie znika, czas się rozpuszcza. Nie ma już przeszłości, teraźniejszości ani przyszłości. Jest tylko ty i prawda. Prawda, która zaczyna przenikać każdą komórkę twojego ciała, nieubłaganie. W jednym z nich jest życie, które zawsze znałeś, twoja codzienność, twoje wybory, twoje lęki i pragnienia. W drugim głęboki i przenikliwy lustro, odbijające wszystko, co było ukryte. Z każdą decyzją, z każdym działaniem odbicie staje się coraz wyraźniejsze. Zostajesz przeniesiony z powrotem do kluczowych momentów swojego życia, ale tym razem nie ma wymówek. Patrzysz z jasnością na wpływ każdej decyzji. Każdy raz, gdy wybrałeś egoizm zamiast współczucia, obojętność zamiast empatii. Każde niespełnione słowo, każdy akt dobroci, który nie został zrealizowany, za każdym razem, gdy strach uciszał twoją duszę. Jest w tym procesie ciężar. Ciężar, który wydaje się narastać w miarę jak prawda się ujawnia, nieubłagana, przeszywająca. Czujesz ból swoich zaniedbań. Widzisz rany, które zadałeś innym, często nie zdając sobie z tego sprawy. A ten ból nie jest zewnętrzny, to ból duszy, ból, który cię pochłania od wewnątrz, ale który w pewnym sensie cię oczyszcza. W tej chwili zdajesz sobie sprawę, że wielkie ostrzeżenie nie jest karą, ale zaproszeniem do transformacji. Ostrzeżenie ujawnia to, co zawsze było w tobie, ale co ukryło się w cieniach codziennych rozproszeń, w troskach o materialne, w lęku przed zmierzeniem się z tym, co istotne. Uświadamiasz sobie, że prawdziwa walka zawsze była wewnętrzna. Jan Paweł drugi próbował nas ostrzec przed tym. Wielkie ostrzeżenie byłoby ostatnią szansą, rozpaczliwym wołaniem ludzkości, aby powróciła do swojego prawdziw tysiąc Ostrzeżenie nie przychodzi, aby cię potępić. Przeciwnie, pokazuje ci, że jest odkupienie, ale tylko wtedy, gdy będziesz gotów je przyjąć. A odkupienie przychodzi z uznania. Musisz dostrzec te części siebie, które zignorowałeś, te prawdy, które zlekceważyłeś, te kawałki, które porzuciłeś na drodze. Musisz spojrzeć w odbicie swojej duszy. Moment zdaje się trwać wieczność. Każda sekunda, wieczność objawienia. Ale powoli światło zaczyna ustępować. Wizja się rozwiewa, a świat znów formuje się wokół. Coś w tobie zmieniło się na zawsze. Zostałeś skonfrontowany ze swoją istotą, a teraz masz wybór do podjęcia. Jak pójdziesz dalej? Jan Paweł drugi wiedział, że ten moment będzie punktem zwrotnym dla ludzkości. Wielu po ostrzeżeniu zacznie szukać odkupienia, drogi światła, przemienieni wizją tego, co zobaczyli w sobie. Inni jednak nie zniosą prawdy. Niektórzy zagubią się jeszcze głębiej w cieniach, zapierając się tego, co zostało ujawnione, niezdolni poradzić sobie z ciężarem tego, co zobaczyli. Ludzkość podzieli się na tych, którzy przyjęli oczyszczenie i tych, którzy opierali się prawdzie. A ty, co zrobisz teraz, po tym objawieniu? Wielkie ostrzeżenie było darem, ostatnią szansą, aby każdy z nas dostosował swoje życie do tego, co naprawdę ważne. Nie chodzi o strach, karę czy katastrofę. Chodzi o wybór. Czas, choć ograniczony, wciąż jest w twoich rękach. Ale teraz wiesz, nie ma już powrotu do wcześniejszej ignorancji. Objawienie miało miejsce. Widziałeś to, co było ukryte, poczułeś ciężar swoich wyborów, a teraz nosisz w sobie odpowiedzialność za to, co zrobisz z tą wiedzą. Czy pójdziesz tą samą drogą, czy zmienisz bieg swojego życia? Przesłanie Jana Pawła drugiego było jasne od samego początku, ale dopiero teraz, po ostrzeżeniu, możesz je w pełni zrozumieć. To jest moment decyzji. Świat, jaki znamy, stoi na progu transformacji, a wybór, jak będziesz żyć odtąd, jest bezpośrednio związany z przyszłością, jaka rysuje się przed całą ludzkością. Prawda została ujawniona. Co zrobisz dalej? To jest pytanie. Oczywiście. Proszę podać tekst, który mam przetłumaczyć, a ja zajmę się jego tłumaczeniem, zachowując dokładność, naturalność i kontekst. Oczywiście. Proszę o przesłanie tekstu, który chciałbyś, abym przetłumaczył. Oczywiście. Przykro mi, ale nie widzę żadnego tekstu do przetłumaczenia.
Proszę podać tekst, który chciałbyś, abym przetłumaczył. Oczywiście. Proszę podać tekst, który mam przetłumaczyć. Oczywiście. Proszę podać tekst, który... Proszę podać tekst, który chcesz przetłumaczyć, a ja zajmę się resztą. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy to, czego szukasz każdego dnia, jest tym, co naprawdę się liczy? Czy cóż, staje się to coraz rzadsze, prawda? A gdzie to wszystko nas zostawia? Czy poszliśmy tak daleko, że